Na jeden dzień Plac Wolności w Sztumie zmienił się w scenę, na której odbywały się występy podczas piątego Festiwalu Teatrów Ulicznych. Występy można było oglądać nie tylko na Placu Wolności, ale również od godzin porannych aktorzy występowali na sztumskich ulicach. Punktem kulminacyjnym był przemarsz artystów przy akompaniamencie Sztumskiej Orkiestry Dętej. Uroczystego otwarcia dokonał Adam Karaś, dyrektor Sztumskiego Centrum Kultury. Pierwszą formacją, która się zaprezentowała i wprowadziła widzów w dobry nastrój, był Teatr na Walizkach.
Tak, jest to już piąta edycja tego festiwalu. Obchodzimy dzisiaj taki pierwszy, miły, sympatyczny jubileusz. Form teatru, który poprosiliśmy na nasz dzisiejszy przegląd, jest wiele. Jest wiele różnych propozycji i każdy jest inny. Każda propozycja jest inna, jakże poprosiliśmy. Dużo spektakli dla dzieci. Są i klauni, są i teatry na szczudłach, są i teatry ze światłem, z dźwiękiem, z ogniem. Są teatry dowcipne, wesołe, komediowe, kabaretowe. Są też teatry dla dorosłych, które dla dorosłych to nie znaczy, że nie mogą dzieci oglądać. Oczywiście dzieci mogą oglądać, bo to jest forma dostępna dla każdej widowni.
To nie dziękuję. Dobry. Ruski. Wczoraj jeszcze chodził. Zamieniasz się? Poczekaj, dostaniesz budzik i...
5 dych! Zamienia się? Budzik i stówa! Zamienia się?
Momencik, momencik.
Na Festiwal Teatrów Ulicznych przychodzimy wszyscy z rodzinami, przychodzimy wszyscy razem i bawimy się doskonale przez cały czas. Czy propozycje są dla dzieci, czy dla dorosłych, bowiem program jest tak skonstruowany, aby każdy mógł zobaczyć coś dla siebie i aby każdy mógł zobaczyć i nie musząc odchodzić, wychodzić. Każda propozycja jest zupełnie inna. I te propozycje dzisiaj przygotowaliśmy. Zaczęliśmy od godziny 13 na osiedlach w Sztumie taką propozycją performance'ową, happeningową, gdzie chcieliśmy zaprosić teatry, widownię tutaj do nas na Plac Wolności. Na trzech osiedlach były propozycje. O godzinie 15 przemarsz ulicami miasta, korowód, parada artystów z orkiestrą sztumską, orkiestrą dętą. Otworzył jakby ten festiwal, otworzył ten przegląd. Pokazaliśmy się na ulicach miasta. Barny korowód, parada przeszła całą główną ulicą tutaj na Plac Wolności. No i od 15:30 tutaj na Placu Wolności prawdziwa dawka teatru, dobrego teatru. Jesteśmy tutaj wszyscy razem, myślę, akuratnie w tym momencie na półmetku tego festiwalu. Przed nami jeszcze wiele, wiele propozycji, wiele, wiele ciekawych, jako że zaprosiliśmy teatry naprawdę dobre i to teatry praktycznie z całego kraju, bo są teatry z Wrocławia, z Zielonej Góry, z Krakowa, z Bydgoszczy, z Chojnic. Także tych propozycji jest wiele. Do godziny 24. Myślę, że nawet troszkę lekko po północy dzisiaj skończymy nasze prezentację, jako że każda forma jest inna. A chcemy zakończyć taką nietypową trochę formą muzyczną. Wystąpi zespół Muzyka Sfer, zespół z Raciborza. Jest to forma muzyki emocjonalnej, muzyki teatralnej, muzyki filmowej, muzyki takiej, która kojarzy nam się z Vangelisem, kojarzy nam się z Jean-Michelem Jarre'em, to w tym Wallenweiderem, to wszystko w tej kategorii, jak i w tym jakby klimacie. Ostatni koncert na wyciszenie, bo zawsze kończyliśmy taką wielką fetą ognia. Tutaj było, dużo się paliło, cały prawie Plac Wolności, były napisy płonące, a dzisiaj w tym roku chcemy wyciszyć jakby ten festiwal nasz na zakończenie. Muzyka spokojna, emocjonalna, muzyka sfer. Także każdy dla siebie coś dzisiaj na pewno znajdzie. Możemy przyjść z rodzinami tutaj do nas na Plac Wolności i obejrzeć te wszystkie propozycje, które przygotowaliśmy dla Państwa.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.